Kiedy Jesus Gil Manzano udał się do monitora, aby obejrzeć sytuację z Wojciechem Szczęsnym i Kylianem Mbappé, polski bramkarz już wiedział, że za moment obejrzy czerwoną kartkę. Czekał jedynie na wykonanie wyroku. Były to jednak sekundy, których jego koledzy z drużyny nie zmarnowali. Choć wiedzieli, że za chwilę otrzymają potężny cios, zachowali się w sposób wyjątkowy. W pięćdziesiątym szóstym minucie finału o Superpuchar Hiszpanii z Realem Madryt drużyna Roberta Lewandowskiego i Wojciecha Szczęsnego prowadziła już pięć i jedną dziesiątą. Był to wynik względnie bezpieczny, ale czasu do końca meczu pozostało jeszcze bardzo dużo. Właśnie wtedy F C Barcelona otrzymała potężny cios w postaci osłabienia. Wojciech Szczęsny podciął Kyliana Mbappé, który wychodził na pozycję sam na sam z pustą bramką. Polak od razu wiedział, że zasłużył na czerwoną kartkę. Pierwotnie Jesus Gil Manzano nie odgwizdał faulu, ale szybko został wezwany przez W S R do sprawdzenia tej sytuacji na monitorze. Hiszpański sędzia osobiście obejrzał powtórkę zajścia. W tym czasie piłkarze F C Barcelona zebrali się w kółko i szybko zaplanowali strategię na grę w osłabieniu. Wielu z nich pocieszało polskiego bramkarza, który czekał na wyrok. Wyrok był jedynie formalnością. Szczęsny obejrzał czerwoną kartkę, a w bramce zastąpił go Inaki Pena, który od razu wpuścił bramkę po strzale bezpośrednio z rzutu wolnego. Ostatnie pół godziny tego meczu zapowiadało się niesamowicie emocjonująco. Barcelona zagrała jednak znakomicie w obronie, a Real Madryt, mimo gry w przewadze, nie potrafił zdobyć ani jednego gola więcej. Spotkanie zakończyło się wynikiem pięć i dwóch dziesiątych dla F C Barcelona. Czerwona kartka Szczęsnego sprawiła jedynie, że Duma Katalonii nie wygrała tego El Clasico jeszcze wyżej.